Mother of Null! Gra zwisła! Jezu, przerzuciłem się do momentu sprzed update'u. Shit. Shut up. Gong bao. W 5 smakach. Haha, ale KFC robię. Jezu, przetrzebiliśmy ten drugi brzeg. Nie ma tu już sępów ani nic. I świetnie, bo ich nie lubię. O, to tu w końcu jest przejście na drugą stronę. Witam. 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 I w końcu druga nakrętka. Boże, ile można czekać na drugą nakrętkę? Wtedy już po kilku minutach mieliśmy zebraną, a teraz? Patrzcie. Ale to jeszcze nie koniec. Musimy jeszcze wrócić się, tylko że na drugim brzegu. O, tam staczają się głazy. To nie jest chyba zbyt dobra wiadomość dla nas. Jedyny plus jest taki, że załatwiliśmy kilka pająków i moskitów na drugim brzegu, kiedy jeszcze byliśmy o tam. Tam jest na pewno przejście do dalszej części poziomu. Ale póki co musimy zebrać wszystkie nakrętki. No to jest dopiero raj dla tych pajączków. Za każdym kamulcem będzie się krył. What? To ja tu szedłem tylko po to, żeby zebrać krzyż, którego nie potrzebuję, czyli go nie zebrać w rezultacie. Nie mam jeszcze ani jednego bumerangu. How? How, game'u? How? Czysto. No, w końcu laser. Już się bałem, że będzie mi go brakowało. Tu kryje się kolejna nakrętka. What? What? Trzy rosiczki? W jednym miejscu? Jesus. Nie, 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 nie. Ja tak się nie bawię. Ej, to jak ja mam się dostać o tam? Rzeczywiście miałem skoczyć po tamten bumerang na samym początku? O Jezu. Zapisz. Skacz. Skacz dalej.
A więc ten skok, no, ten bumerang jednak nie tylko jest możliwy, ale jest konieczny. Dobrze, że wiedziałem o tym od razu. Muszę mieć dwa bumerangi, bo nie zamierzam się użerać z trzema rosiczkami. Hop. O, nawet nie musiałem się chwycić. O, jest jeden bumerang. Jeszcze potrzebny mi jest jeden. Tam w ogóle jest kolejna nakrętka, nawet nie zwróciłem na to uwagi. Tam jeszcze jedna. Matko, ale wiszczą te rośliny. Tak, mówiłem o tym skoku, o tutaj. Psz. Nie no, naprawdę myślałem, że to jest daleko, za daleko. Jak na standardy tej gry. Czy też naszego bohatera. Ale widocznie to jest możliwe, jak sami widzimy. Trzecia nakrętka. Na trzecim poziomie. I kolejna jaskinia z pajączkami. Serio, moglibyście coś innego wymyślić. Shit. Pajączki kontratakują. Nie będę brał tej błyskawicy. Zwłaszcza, że tutaj jest mała sępa. Was też nie będę zabijał. No cóż, roślinom grozi wyginięcie. Patrzcie, można je spokojnie obejść. No ciebie już nie. Ty musisz zginąć. Wyrosłaś nie w tym miejscu, co trzeba. Okej. Hop. I hop. I jeszcze raz hop. W końcu bumerang. Najwyższy czas. O fuck. Jak ja mam niby przez te trzy rosiczki się przedrzeć? O, jeszcze tam są dwie, które pilnują nakrętki kolejnej. Sweet. Nie chciałem tak tego robić, ale zmusiliście mnie. Więc połowa poziomu już za nami. 4 na 8 nakrętek. I podejrzewam, że z tymi trzema rosiczkami... O fuck! To było niefortunne. Latający cyrk M. Pytona. Hop. Fuck! Znowu bym spadł. Fuck, znowu bym spadł.
Czy tu coś jeszcze jest? Co? Co? Tu było przejście. Fuck. I am so stupid. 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 Shit. Shitty, shitty. No i już. Trupiarnia. Rzeźnia numer 5. Idziemy dalej. 5 z 8 nakrętek. Z czego jedna jest bossa. Czyli pozostały nam jeszcze dwie do zebrania. Na samym poziomie. A nie na jego końcu. I skoro tutaj zwiedziliśmy już cały wąwóz, musimy teraz przejść do najwęższej, trzeciej części, czyli tej oto najwęższej części tego wąwozu, w której te oto głazy będą cały czas na nas lecieć. Tak, tam na końcu ścieżki są kraby, które na nas te głazy spuszczają i my musimy, klejąc się do ścian, tych głazów unikać. Oh fuck. Shit. No dobra, to nie było zbyt miłe. To jak ja mam tego uniknąć? Nie, nie, nie. Wystarczą 3 głazy, aby was zabić. Dobra. A nie, to nierealne. Nie. Nine. A teraz to już w ogóle wybiegłem żywiołowo i to mnie zgubiło. Czy? Nie wbiłem się. Nie wbiłem się. Fuck. Prujemy dalej, prujemy dalej. Fuck. Stupid. Das ist so stupid. O mój Boże, ile ten tunel ma długości. O nie, o nie, ty mnie nie zgnieć. No dobra. Póki co nam leci. Tutaj już widzę, jak przebiega tor. Tutaj musimy się trzymać prawej ściany. Na pewno. Więc jak? Więc jak? Chyba wiem. Tutaj, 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 tutaj. Jest! O, już widzę nakrętkę, więc to chyba już końcówka. O! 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 <laughs> Wybiegłem. Oj, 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 oj.
No właśnie, grunt to znaleźć takie bezpieczne miejsca. Safe zones. O fuck, już są tu te kraby. To te wszystkie kraby spuszczają na nas te skały. O, to one mają w ogóle jakieś dźwięki, kiedy te skały podnoszą? Nie wiedziałem, muszę powiem szczerze. Fuck. Jak? Jak? Mother of God? Fuck. Nie no. Chcę trafić w tego kraba. Chcę w niego trafić, żeby jego nędzny żywot zakończyć. To był mały włos. Naprawdę mały. Dobra. Skąd przyszedł tamten pająk? Stąd. Ech, spoko. Lecimy dalej. Nic nam nie przeszkodzi. Rzucaj! Rzucaj, cieciu! No, poszło, bo jeszcze tamten widzę rzucił. O, to było tak chytrze schowane. Fuck. A chciałem to tak pięknie wykorzystać. Dawaj, rzucaj. Rzucaj, cieciu! No! Udało się. Zdrowie. Oczyściłem ten pieruński wąwóz z tych pieruńskich krabów, które rzucają we mnie te pieruńskie skały. Pff, jakoś wiedziałem, że tu będziesz. No i znowu milczę, kurde, muszę się rozgadać. Moskity? Moskity? O! Nie słyszałem dźwięku. Tego pipy. Pipy. Ninja Mosquito znowu. Strikes back. O! A ciebie to nie widziałem. Oj. To nie tak miało być.
Trochę ciężko połapać się w tym wszystkim. Tu krab, tu ptak plujek. Wszystko we mnie rzuca. Potrzebuję tego. A tam więcej sępów już widać. O fuck. Incoming! Razy dwa. O fuck, to we mnie leci. Nie, tak? Tak? Nie? Ciota, trafiłeś w wyłom skalny. Jeszcze ty. Wow, Mosquito Ninja! Tu mnie zaskoczyłeś? Fuck! To go ewidentnie powinno zabić. Co? Co? Jak? How can this be? How can this be? Czy on rzucił w swojego kolegę? Fuck. Teraz dostał. Teraz dostał. Ewidentnie dostał. Fuck. Teraz też. Pierdu, pierdu. I w końcu. Jest! Strąciłem tych dziadów. No, muszę przyznać, że to jest chyba jedna z lepiej zorganizowanych części przez twórców części tej gry. Naprawdę, tutaj przeciwnicy są tak umiejętnie rozłożeni, że przejście bez szwanku jest naprawdę ciężkie, jeżeli wręcz niemożliwe. Możliwe może, ale czekajcie, zapiszmy.